I blasku choinkowych świec bardzo serdecznie witamy szanowną dyrekcję, całe grono pedagogiczne, wszystkich pracowników szkoły i Was, drogie koleżanki i koledzy. Rozważając tajemnicę Bożego Narodzenia, skierujmy swe myśli i serca ku niebu, snując głębokie refleksje nad cudem tej świętej nocy.
Dla kogo dziś niebo się otwiera? Dla kogo przychodzi Boży Syn na ziemię? Życzymy wszystkich głębokich, duchowych przeżyć i zapraszamy do wspólnego kolędowania. Nie bójmy się razem śpiewać, a za wszelkie usterki z góry przepraszamy.
Dwa tysiące lat temu przyszedł na świat Zbawiciel. Przyszedł, aby zbawić wszystkich nas. Wskazał nam drogę do nieba i swą miłością bramy niebios otworzył. Dziś nadszedł dla nas czas zbawienia. Dziś niebo się dla nas otwiera. Czy jest wśród was ktoś, kto chciałby tam wejść? Aż tylu chętnych? Jakaż to radość dla aniołów, widząc takie święte pragnienia. Ale tu nie wchodzi się przepychając łokciami. I nikt tu nie wejdzie ze zbędnymi bagażami. Najpierw na rozmowę ze świętym Piotrem pójść potrzeba, aby mógł sprawdzić wasze zasługi dla nieba. Zaczekajcie przed bramą niebios, aż święty Piotr was poprosi, a wejdzie tutaj naprawdę każdy, kto żyje dobrem i miłością na co dzień. Do nieba wstęp ma tylko miłość, a więc święci. A świętym każdy może być, zarówno ja, jak i ty.
Taki dzień, bardzo ciepły, choć deszczowy. Zwykły dzień, moje miasto Wszystkie schody. Taki dzień, który radość wita wszystkich. Który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebo ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa, prawo, takie drzewo, wiatru kładą się. Taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od roku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś na drogę składam darze. Niebo ziemi, niebo ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia, aby wszyscy usną wreszcie noc chyba zapadnie się.
Święty, Święty Piotrze, nieba kluczniku, dziś wielki tłum przed niebios bramą i wszyscy chcą tutaj wejść. Czy mam ich wprowadzić?
Wielka to radość dla nieba całego, prowadźcie tu do mnie każdego. Niech się przedstawi, swoim dobrem pochwali i Najwyższego z uwielbieniem chwali.
Święty Piotr zaprasza na rozmowę kwalifikacyjną. Kto pierwszy?
Kim jesteś i co przynosisz ze sobą, aby mógł wstawić się za tobą?
Jestem matką rodziny. Przynoszę ręce zapracowane, noce nieprzespane, sweterki, które dzieciom robiłam, bluzki, które sama uszyłam, garnuszki, w których pyszne obiady gotowałam i wiele innych drobiazgów, których unieść nie dałam rady.
Jestem pełen podziwu i uznania twego poświęcenia, ale do Złotej Księgi Niebios jeszcze zajrzyjmy i zobaczmy, co tutaj zapisano. Hmm, wszystko się zgadza, ale nie ma tu zapisku takiego, że nauczyłaś dzieci modlić się dnia każdego. Modlitwy twoje bardzo rzadkie były, dlatego bardzo często brakowało ci siły. Nie mogłaś przetrwać chwil trudnych cierpliwie. Bez szemrania nie ma... Często poza Bogiem szukałaś rozwiązania swych problemów, kłopotów i różnych zawiłości. Dlatego było tyle nerwów, łez i złości. Idź i zaczekaj na wyniki naszej rozmowy, bo na razie o wejściu przez bramę nie ma mowy.
Na wejście do nieba czeka też ojciec licznej rodziny. Może wejść?
Oczywiście, że wprowadź.
Jestem ojcem kilkorga dzieci. Wiele w swoim życiu pracowałem, o rodzinę się zamartwiałem. Przynoszę ci dzisiaj buciki, które im kupowałem, zabawki, gry komputerowe oraz Pismo Święte, prawie nowe.
Pismo Święte? Prawie nowe. Pewnie się go nie czytało, tylko gdzieś na półce zakurzone leżało. Zajrzyjmy jeszcze do Księgi Życia, czy twoje słowa mają pokrycie. O, mój synu. Wszystko byłoby dobrze, ale tu pisze tak. Obowiązki ojcowskie spełniał byle jak, ponieważ kupił coś dzieciom nadczepnego i ciągle powtarzał: mam dość wszystkiego, dajcie mi święty spokój, nie zawracajcie mi głowy, idźcie do mamusi, weźcie gry komputerowe. Ile w tym trudzie życia było miłości. No cóż, i ty zaczekaj na wyniki rozmowy, bo na razie o wejściu do nieba nie ma mowy.
Jakaś bardzo miła pani stoi u bram nieba. Czy mogę ją prosić?
Ależ nie zwlekaj, niebo właśnie dla takich jest otwarte.
Jestem nauczycielką. Przynoszę dyplom magisterski, akt mianowania, nagrodę dyrektora szkoły, sprawdzone wypracowania, poszarpane nerwy, zdarte struny głosowe i pusty portfel po tych ustawach nowych.
Cieszę się, że do pracy jesteś tak dobrze przygotowana i że pracujesz tak bardzo ofiarnie nad kształtowaniem młodych serc i umysłów. Myślę, że za takie poświęcenie niebo z radością cię przygarnie. Ale zobaczmy jeszcze, co w tej księdze zapisano.
W pracę szkolną tak bardzo się angażowała, że obowiązki rodzinne zaniedbywała. Córka w domu na mamę długo czekała, a mąż ubolewał, że wciąż zajęta i w domu nieobecna. Ciągle popołudniowe rady pedagogiczne i szkolenia doprowadziły rodzinę prawie do samozgładzenia. Idź zatem i ty, zaczekaj na wyniki rozmowy, bo na razie nie jest on jeszcze gotowy.
Święty Piotrze, jakieś dziecko także czeka. Czy ono może przejść przez bramy nieba?
Jeżeli szczerze tego pragnie, niech wejdzie.
Jestem uczniem. Przynoszę swój dzienniczek, w którym są same szóstki, piątki, rozwiązane zadania z matematyki, przeczytane grube książki, zeszyt do słówek z języka angielskiego oraz piękne wypracowanie z języka polskiego.
Pięknie, że obowiązki uczniowskie tak dobrze pełniłeś. Ale tu pisze także, żeś ty psocił często. Na lekcjach hałasował, bawił się komórkami, a nawet palił w toalecie szkolnej czasami. Rodziców nie słuchał. U. Tym podobnych zachowań było bardzo wiele. No cóż, do, dla ciebie jeszcze za daleko. Idź na wyniki naszej rozmowy, chwilę zaczekaj.
Święty Piotrze, a czy ubodzy nie są naszym skarbem? Właśnie ubogich razem z bogaczami mamy u siebie. Oczekują wejścia w bramy nieba. Czy mogą wejść razem?
Skoro zgodnie przed bramą niebios czekają, chwała już teraz się należy. Niech wejdą i nam się przedstawią.
Jestem ubogim człowiekiem, dlatego nic nie przynoszę. Jedyne Ciebie, Piotrze, o zmiłowanie proszę. Torbę ukradli mi złodzieje, bo myśleli, że coś niewinnego niosę. A kij połamali na moim karku, dlatego nic nie przynoszę. Proszę jedynie, puść mnie w wieczyste nieba progi.
Naprawdę nic nie przynosisz, tylko wszystkich o wszystko prosisz. Ten człowiek bardzo ubogi, za chwilę będzie mógł przejść, nie, przejść przez niebios progi, ponieważ na swą biedę nigdy nie narzekał, lecz cierpliwie sprawiedliwości Bożej wyglądał i czekał. Ale stop! Mam do niego jedno zastrzeżenie, że za mało się starał swego losu poprawienie. No więc i ty, mój bracie, zaczekaj chwilę no na wyniki naszej rozmowy i zobaczymy, co się da zrobić. Ty, natomiast nie wyglądasz mi na ubogiego. Przedstaw się, a może przynajmniej ty skorzystasz z tej świątecznej promocji i będziesz dzisiaj w niebie.
Jestem właścicielem kilku firm, a to są dokumenty mojej działalności. Słuchaj także, Piotrze, z wielkiej dobroczynności. Proszę, tu są uznania, pochwały i podziękowania.
Dobrze, że nie zagarniasz wszystkiego dla siebie, ale swoje skarby gromadzisz w niebie, gdzie ani złodziej nie wykradnie, ani mole nie zjedzą, tylko o tym wszystkim święci w niebie wiedzą. Jeśli w Księdze Życia nic złego nie pisze, to za chwilę będziesz w niebie.
Uuu, niedobrze. Zatrudniał pracowników w niedzielę i święta, o mszy świętej, o modlitwie wcale nie pamiętał. Zaniedbywał obowiązki chrześcijanina. Widzisz, bracie? Jest i twoja wina. I ty też zaczekaj na wyniki rozmowy, bo niestety nie jest on jeszcze gotowy.
Święty Piotrze, ta koperta to na gwiazdkę.
Nie, miły bracie, za pieniądze nie kupi się nieba. Z, z niebo miłością zapłacić trzeba. W niebie tylko miłość się liczy. Tej miłości i tobie chcę dzisiaj życzyć.
Serdecznie dziękuję, ale w mojej głowie rodzi się pytanie, jak żyć? Co w życiu jest najważniejsze, no?
Niebo.
Ogłaszam wynik rozmowy kwalifikacyjnej ze świętym Piotrem. Święty Piotr postanawia, co następuje. Wszyscy, którzy przed bramą nieba czekali i po rozmowie kwalifikacyjnej tam się nie dostali, niech rozpalą w sercu swoim żar miłości. Niechaj miłość zakróluje, w czynach życia owocuje. Nie bójcie się miłości, nie lękajcie się świętości. Dziś niebo się otwiera. Otwórz więc swoje serce na oścież. Bóg przychodzi na ziemię. Pozwól sercu swemu cieszyć się niebem.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Podłoże, serca ochotnego Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Ogłosił, że dziwy, których oni nie widzieli, jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.